C K E ostatnio polubiło ten typ zadania i może się ono pojawić zarówno w starej, jak i nowej formule. Największa wartość funkcji f jest równa. Zobaczcie, macie tutaj funkcję przedstawioną za pomocą tabeli. Największa wartość funkcji, czyli tam, gdzie y jest najwyż-, największy, tak? Wartości, czyli y. Argumenty, czyli x. Zobaczcie. Dla argumentu równego minus sześć wartość tej funkcji to minus trzy. No to tutaj mamy x argumenty. Minus jeden, minus dwa, minus trzy, minus cztery, minus pięć, minus sześć. Wartość jest równa minus trzy, minus jeden, minus dwa, minus trzy. Tak, tu jest minus trzy. Dobra, dla minus czwórki minus cztery, minus jeden, minus dwa, minus trzy, minus cztery i będzie wartość minus cztery. Dla minus dwójki mamy cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Dla zera mamy jeden. Dla dwójki mamy pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dla czwórki mamy zero. Raz, dwa, trzy, cztery. Tutaj mamy zero. Dla szóstki mamy dwa, pięć, sześć i tu będzie wartość dwa. I tak by ta funkcja nasza wyglądała. Największa wartość funkcji jest równa, czyli tam, gdzie funkcja jest najwyżej, zobaczcie, pięć, odpowiedź C. A teraz tutaj miejsce zerowe funkcji f jest równe miejsce zerowe, czyli miejsce przecięcia z poziomą osią. No to w czwórce, tak? W czwórce. Wtedy y jest równy zero. A pamiętajcie, że typy zadań zarówno na maturze podstawowej, jak i rozszerzonej są powtarzalne i mam dla Was kursy w nowej i starej formule u mnie na profilu w bio. I te kursy uczą krok po kroku od zera. Możecie się uczyć działami lub arkuszami. Typy zadań na maturze są powtarzalne. Pogrupowałam dla Was takie działy powtarzających się typów zadań. I w każdym dziale, tutaj mamy na przykład dział funkcji, macie lekcje wprowadzające, notatki do druku, takie zupełnie od zera, żeby każdy mógł się do matury przygotować, a potem macie zadania zamknięte i otwarte. I jak jest źle, macie filmik z wytłumaczeniem do każdego zadania. Te zadania są powtarzalne, bo typy zadań na maturze są powtarzalne, no i Wy o tym musicie wiedzieć. Poukładałam je od najprostszego do najtrudniejszego, żeby było Wam się łatwiej uczyć, żeby każdy mógł zdać maturę. Możecie się uczyć działami lub arkuszami. Kurs ma ponad tysiąc osiemset pozytywnych opinii uczniów. Jestem pewna, że Wam też się spodoba.